A oto nowy odcinek Titan Quest. My jesteśmy w Delfach, no właśnie w końcu jesteśmy w Delfach, przybyliśmy tutaj do wyroczni delfickiej. W poprzednim odcinku sobie już troszeczkę tę osadę, właściwie to miasto zwiedziliśmy, wzięliśmy nawet zadanie poboczne od rozpaczającej wdowy, której mąż poległ w obronie miasta, walczył z satyrami, będziemy musieli go pomścić. Cały czas mamy do zrealizowania zadanie poboczne oraz zadanie główne, to jest ze sobą powiązane, to główne i poboczne. Właściwy podarunek, musimy właśnie udać, tutaj znaleźć wyrocznię, udać się do niej, odnieść jej gałązkę oliwną jako podarunek. Ktoś tam mi właśnie mówił w komentarzach, że to nie jest konieczne odnoszenie tego podarunku. I tak byśmy mogli się, się z tą wyrocznią spotkać, uzyskać informacje, ale jeśli dodatkowo mamy gałązkę, to otrzymamy jakąś specjalną nagrodę w postaci chyba jakiejś losowej odporności, coś takiego. W każdym razie w poprzednim odcinku już część tych delf sobie obeszliśmy, ale jeszcze zostało sporo do odkrycia. Zobaczmy, co tu właściwie jest. Jest karawaniarz. Jest karawaniarz, przydałoby się połączyć tutaj troszeczkę tych naszych reliktów, talizmanów. Zobaczcie, mamy sporo tych skór dzika. Już trzy elementy połączyłem. Cztery. Pięć. Pięć. Kompletny amulet potwora. Utwardzona skóra dzika. Wzmocni każdą zbroję. Daje dziesięć do zbroi oraz premia za cały komplet plus dwadzieścia pięć do zdolności obrony. No i świetnie, to sobie będziemy trzymać. Już drugie, yy, znaczy pierwszy kompletny amulet, mamy też tutaj jakiś kompletny relikt. No i przydałoby się łączyć dalej. Tu mamy esencję półksiężyca Hekate. W sumie dwie połączyłem. Tu jest jakaś esencja piorunu Zeusa, też to mogę połączyć, też mamy już dwie. Co jeszcze, co jeszcze? Esencja złotego runa razy dwa tylko, no jest. Co jeszcze? Kieł nietoperza. Też mamy dwa już, tak? Czy nie? A nie, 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 to, to nie jest kieł nietoperza, pomyliła mi się tutaj ta grafika. To mamy idealne pióro. O, mamy dwa idealne pióra. Nie, w sumie cztery już idealne pióra, jejku. Dobra, jeszcze jednego brakuje i będzie perfekt. Teraz tak, skorupy żółwia. No, no właśnie, dwóch brakuje, lipa. Myślałem, że jednej brakuje nam tej skorupy żółwia. A to brakuje jeszcze dwóch. No bo właśnie tutaj mamy przepis na bursztynową butelkę, na artefakt. Brakuje nam właśnie tej skorupy żółwia, idealnego pióra. No lada chwila to idealne pióro będzie, no ale... I cięciwe Artemidy, którą mamy całą już. Ale tę skorupę żółwia to ja nie wiem, myślicie, że tam jeszcze jakieś żółwie w ogóle po drodze będą? No w każdym razie trzymamy to. Tu jakieś kolejne skóry dzika sobie montujemy. Dobra. Jeszcze coś? Aha. I esencja bukłaku Dionizosa. Dwie sztuki mamy.
I tutaj krew demona. Mroczna krew upadłego demona wzmacnia pierścienie i amulety, podnoszą o pięć procent odporność na obrażenia na witalność oraz o pięć procent odporności na oszołomienie. Hmm, no to jest nasze pierwsze takie coś, krew demona. To jest amulet, czyli pięć takich możemy połączyć. No będziemy tego szukać. Poza tym mamy dużo rzeczy tutaj do sprzedania. Trzeba jakiegoś sprzedawcę znaleźć. Na pewno tu jakiś się gdzieś kręci. A tutaj, tutaj co to jest? O, no właśnie. Sprzedawca, proszę bardzo. Odporność na ogień tu jakaś. Hmm, czy odporność na ogień dwanaście procent jest lepsza niż od dziewięćdziesiąt trzy do zdrowia? Hmm, no im mniej życia mamy ogólnie, tym więcej nam to dziewięćdziesiąt trzy do zdrowia daje. Zawsze podnosi, to jest podnoszone w efekcie o większy procent. No dużo mamy tego zdrowia, tysiąc trzysta, jakoś dziewięćdziesiąt trzy specjalnie dużo nie robi, a dwanaście odporności na ogień, procent. To niezależnie pewnie od poziomu trudności, niezależnie od postępu gry, to dwanaście procent zawsze jest. Może sobie wziąć to dwanaście procent odporności na ogień, będziemy już mieli, zobaczcie, trzydzieści dwa. No zobaczymy, jak to wyjdzie. trzydzieści jeden do obrony, to nie. Odporność na zimno siedem procent, malutko. sześćdziesiąt dwa do energii nie potrzebujemy. trzydzieści dziewięć do energii też nie. Odporność na ogień dziewięć procent, mało. dwadzieścia do zdolności ataku. Tutaj mamy hmm, w naszyjniku dziesięć procent odporności na zimno. No zostawię tę odporność na zimno. Z atakiem nie mamy też większych problemów, bo mamy przecież super zdolności. Tak się zastanawiam, czy to by się nie opłacało tego wziąć zamiast tej naszej unikatowej tarczy. Ta nasza unikatowa ma odporność na obrażenia kłute. A, zwiększa szanse na blok, daje siłę, zręczność i bardzo ogranicza obrażenia bestii wszelkich. A to by nam praktyc-, w praktyce zwiększyło obrażenia pewnie sporo. Obrażenia na sekundę czterdzieści trzy, nie no w ogóle, nie, ja tej tarczy nie będę trzymał. To jakaś pomyłka jest. Zdolność ataku tu w toporku, możemy się tego pozbyć. Hmm, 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 hmm. No i dobra. Teraz tak, by się przydało znaleźć te wyrocznie. Zobaczymy w ogóle, co tu jeszcze jest. To są te całe delfy piękne, tak? Handel kwitnie, chociaż ja wiem, czy kwitnie, jakoś specjalnie dużo ludzi tutaj nie handluje. Zobaczmy, typowa architektura grecka, zobaczcie, jakieś takie posągi z brązu, coś takiego, rydwany jakieś, a co to? To jest Pauzaniasz, mistyk. Hmm, mistyk, no dobra, zagadajmy z nim.
Dissolve your past.
Aha, mistyk.
Relearn your future.
Kliknięcie ikony umiejętności odejmie wydany za nią punkt. Koszt odjęcia punktu umiejętności zwiększa się z każdym odjętym punktem.
Aha, czyli to jest coś takiego w rodzaju resetu umiejętności z Diablo dwa. Jeśli coś sobie źle włożyliśmy, albo nawet niekoniecznie, że źle włożyliśmy, tylko po prostu coś planujemy zmienić. Na przykład możemy stwierdzić, że jakieś punkty przydawały nam się na początku gry, teraz byśmy chcieli je na przykład rozdać w coś innego, to możemy sobie te punkty odjąć i włożyć w coś, w jakieś inne zdolności, umiejętności, czary, coś takiego. No ja na przykład zauważyłem, jeżeli chodzi na przykład o tę moją adrenalinę. No na początku ona była super, bo mieliśmy mało życia, dużo mniej niż mam teraz, czyli ten czas regeneracji jakoś tak nawet przyzwoicie to odnawiał, to, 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 to było widoczne. Teraz jak już zdobyłem tego życia dużo, to te pikselki się w tym życiu przesuwają bardzo, bardzo wolno. Na pewno kiedyś do tej adrenaliny sobie jeszcze wrócę, ale może póki co zamieńmy ją na na przykład tego złodzieja snów, może na ten psioniczny płomień, to tak fajnie tutaj wszystko przerasta, na pewno bardziej opłacalne jest. Zobaczmy, jak to działa. Koszt za punkt dwieście pięćdziesiąt, mogę sobie pewnie to odjąć. Pyk, odjąłem, już koszt za punkt rośnie, muszę zapłacić więcej. pięćset, siedemset pięćdziesiąt, tysiąc, zabieram te punkty. Jeszcze mogę zabrać z adrenaliny. Zobaczcie, mamy pięć punktów do rozdysponowania. No i super. No i super. To jeszcze możemy cofnąć w każdej chwili. Podejrzewam, że jak wyjdę z tego okienka, to już potem bym nie mógł cofnąć.
May destiny teach you greatness.
O, i jak to cofnąłem, jak to się włączało? S. O, to te pięć punktów mogę sobie na przykład włożyć o w tę moją super umiejętność złodzieja snów, który wzmacnia nam upiorne uderzenie. I tutaj sobie na przykład te punkty włożymy. O, i to wszystkie, wszystkie punkty. siedem na osiem mamy. Jeszcze jeden punkcik tutaj wejdzie. Zobaczcie, w tej chwili z tego złodzieja snów mogę wyprowadzić trzysta czterdzieści osiem obrażeń skierowanych przeciwko sześciu przeciwnikom aż. To jest normalnie masakra jakaś tutaj. Póki co są to obrażenia punktowe, więc jak bazowe obrażenia na początku gry są małe, w naszym przypadku, zobaczcie, tutaj zaledwie czterdzieści trzy, to te setki obrażeń robią wielką różnicę. Podejrzewam, że później, na późniejszych etapach gry, jak już te obrażenia właśnie bazowe będą potężne, to tam kilkaset obrażeń więcej pewnie nie zrobi wielkiej różnicy, ale wtedy, jak już będą potężniejsze bronie, to zacznie działać procent stąd. O, to jest trzydzieści pięć procent zwiększone obrażenia właśnie te, te, te całkowite, czyli zależne między innymi od broni. To w późniejszym czasie będzie fajnie działało na pewno też. No właśnie, to upiorne uderzenie w połączeniu ze złodziejem snów fajne, zarówno na początku gry, ze względu właśnie na te obrażenia punktowe, jak i w późniejszych fazach gry ze względu na obrażenia procentowe. O, przynajmniej tak mi się wydaje. No dobra, zostawmy tego mistyka póki co. Tutaj widzę, mamy do zaznaczenia waypoint, taki punkt nawigacyjny w Delfach.
Co tu się dzieje dalej? Co tu się dzieje jeszcze? Tu jest mm, czarodziej, umożliwia nam tworzenie artefaktów oraz wyjmowanie re- reliktów i amuletów z przedmiotów. Likon, arkanista, no jakiś bardzo bogaty nie jestem, tam nie będę się zbytnio rozglądał za, za biżuteriami i tym podobnym. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? Tutaj mamy ślepy zaułek. A tu co, jakiś teatr? <laughs> Nie można tam za bardzo iść. Jakiś grecki teatr, może coś w tym stylu, chyba że jakaś taka arena może, chociaż nie, nie sądzę. Taka namiastka koloseum. Tu jakiś posąg. Genitaliów graficy nie zrobili. Może i lepiej. Bo w tej starożytnej Grecji to wiemy, że jak coś rzeźbili, to już ze wszystkimi szczegółami. Dobra, w każdym razie te wyrocznie by się przydało znaleźć. Co tam jest na mapie? Astioche, jakaś służka świątynna. Może to ona właśnie, może tam jest ta świątynia Apolla cała. To tam by ta wyrocznia pewnie siedziała sobie. Służka świątynna. No taka służka sobie, zobaczymy co nam powie.
Seeker, we thank you for your sacred offering.
Dziękujemy ci za twój święty dar. Wejdź i przedstaw się wyroczni.
Enter and present yourself.
Aha, to ona wzięła od nas dar, tak? Tak. Nagroda pięć procent trwałej odporności na ogień. Jak mamy trzydzieści siedem odporności na ogień. Podejrzewam, że nikt jeszcze w Titan Questie nie miał takiej odporności nigdy. Idziemy do świątyni. Wyrocznia, świątynia Apollina. Jejku, ja tak powinienem broń schować albo coś? Kurde, tak wlazłem tutaj, nie wiem. Dobra, zachowajmy wszelkie takie, zobaczcie, pozory do, dobrego wychowania, żebym tylko <laughs> potem nie, nie zapomniał tego wziąć. No dobra. Wyrocznia Apollina z Delf.
Welcome, Seeker.
Witaj.
You have come for a prophecy.
Przychodzisz tu po przepowiednię. Skoro przysyła cię Leonidas, musisz być kimś wyjątkowym.
Since Leonid sent you, and you are a worthy seeker, I shall channel Apollo's prophecy if he wills it.
Jeśli Apollin zechce, przekażę ci jego przepowiednię. Czekaj, czekaj. Ja, wyrocznia wielkiego Apollina, mam wizję.
Wait, wait. I, the oracle of great Apollo, am having a vision.
Nadciągają przedwieczni, nie jesteśmy bezpieczni, gdy chaos rozkwita. Wszystko ginie w każdej krainie, zniszczeniem ziemia zryta.
The ancient ones emerge and run.
Masę ze skazy bez formy i twarzy ich przywódca rozsyła.
In chaos is full eruption.
By zniewolić człowieka Boga i człowieka szala się przechyla.
In evil man, in every land, delighting in destruction.
Kim jest on, kto powstrzyma dłoń, której Bóg nie pokona?
What seems shapeless, formless and faceless, their great one is elusive.
Bohater powstanie i podejmie wyzwanie, ludzkości ostatnia obrona. Trzy nadziei światła, by twa wola nie zgasła.
So to enslave both god and knave, their sorrows thus increasing.
Jedno na południu, wśród piasku i cudów. Drugie na wschodzie, gdzie bestia na przodzie. Jej upadek to wolność ludów.
Who is man to stay the hand of those the god can't better?
Światło ostatnie ze strachem starcie, a stawką jest wszystko.
And a hero yet takes the bet to break the evil's fetter.
Otwarta brama, długa przeprawa, a jednak cel tak blisko. No właśnie. Ach, z tą wyrocznią było zawsze tak, że ona mówiła zagadkami, wedle tych całych podań, legend, mitów. Nagroda dwa tysiące punktów doświadczenia, ale jeszcze chcę nam coś powiedzieć, może będzie mówiła trochę jaśniej, inaczej będziemy to musieli sobie analizować.
You Warrior are not what you seem.
Ty nie jesteś tym, kim się zdajesz.
You came here to discover the source of these monsters.
Jesteś tu, by poznać źródło inwazji potworów. Niedaleko stąd, na Podgórzu Parnaskim, znajduje się, znajdują się jaskinie Parnasu.
Nearby in the foothills of Parnassus lie the Parnassus Caves. Travel through these caves and on the far side, you shall find your answer.
Przejdź przez nie, a po drugiej stronie znajdziesz odpowiedź na twe pytanie. No dobrze, no to już nam <laughs> coś, coś rozjaśniło. Zadanie główne zaktualizowane źródło potworów, zadanie główne zaktualizowane słowa wyroczni, dwa zadania naraz zrobiliśmy główne, jedno za drugim się chyba pojawiło. No i co teraz? No i co teraz? Jaskinie Parnasu. No będziemy musieli te jaskinie Parnasu znaleźć. Tak jest nasz kolejny cel. Oj, służka świątynna, chcę coś jeszcze powiedzieć.
Apollo guide you.
Niech Apollin cię prowadzi. No oby, no oby. Aha, no to... <laughs> No tak, bronię by wypadało wziąć. Znaczy broń. No dobrze, ale co, ja już wszędzie byłem. Tu jest jakieś wyjście gdzieś? Tu jeszcze nie byłem chyba. No to trzeba się tam udać. Zobaczymy, co tu się stanie zaraz. Jaskinie Parnasu, no dobra. Mm, niedaleko Delf. No dobra, no to zaraz je pewnie znajdziemy. I zadanie poboczne, ta rozpaczająca wdowa. Będziemy musieli pomścić jej męża. To spokojnie, to się wszystko zrobi. Jakieś kwietniki, wozy. Ojejku, tu się bronią. Pająki, o dawno nie było pająków. Klepiemy je. A w ogóle muszę załączyć przecież moją super tarczę zaraz, ale to spokojnie. Jaki wielki pająk! Pff, na hita. No dobra. Yy, tarcza, tarcza, osiem. Działa to? Działa. Dobra. Miksturek mam dużo, pięćdziesiąt jeden, jakaś, jakieś jeszcze z energią tutaj mam jedną, bo teraz pewnie o tu jeszcze sobie wezmę więcej tej energii, bo skoro włożyłem więcej punktów, no tutaj w Złodzieja Snów, to zobaczcie, ten koszt energii troszeczkę wzrósł, dwadzieścia dwa plus siedemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery koszt energii, ja mam tylko trzysta osiemdziesiąt, więc pewnie co jakiś czas będę sobie musiał łyknąć tej energii już. No co, musimy się tutaj rozejrzeć. Hmm, tutaj jakoś na tyły tych delf sobie przyszedłem. Podnóże Parnaskie. Jaskinie Parnasu musimy znaleźć. Pach! Poleciały pająki. <gasps> Co to? Co to jest? Mądrość Likurga. Jak mądrość, to mi się od razu z magiem kojarzy. Mam nadzieję, że to... Nie, nie, to jakaś buława. Mm, Wymogiem jest poziom bohatera piętnasty. W ogóle, w ogóle poziom zdobyłem. Hmm, co dwa poziomy, co to jest? Jakie to jest? Jakie to jest wolne. Ale ma potężne obrażenia, jeszcze zwiększa obrażenia procentowo, daje regenerację zdrowia procentową, energii dodaje regenerację energii, hmm, zmniejsza wymaganą siłę dla wszystkich typów broni, no ale to jest broń, to jak to założę, to po co mi dodatkowe zmniejszenia wymagań? A nie, to jest od, od razu uwzględnione w tej broni, zobaczcie chyba, chyba że jeszcze gdzieś mam, ale nie, to od razu... Tak, to ta broń, pomimo tego, że jej nie noszę, ale już ma uwzględnioną redukcję wymogu do siły. Świetnie. Poza tym zmniejsza wymagania zbroi i tarcz.
Hm, dobra, czekamy do piętnastego poziomu. Takie coś już sobie mamy. To jest artefakt. W artefakty nie możemy wkładać żadnych amuletów, ani reliktów, z tego co wiem, co tam mi ktoś pisał. Ale to nic, dobra, bierzemy tutaj sobie zręczność troszeczkę więcej. I co, i co? Maksa mamy złodzieja snów. I teraz bym jeszcze w ten psioniczny płomień sobie dopakował, bo tu też ładnie to przerasta. Zarówno obrażenia zadawane demonom rosną, rosną procentowo, jak i obrażenia od poparzeń. Ogólnie jest fajnie, podoba to mi się wszystko tutaj, ale fajnie, ale będziemy teraz młócić. Gdzie oni są? Dajcie mi ich. Dajcie mi ich. Kła, pouciekali wszyscy. O, tam są jakieś pająki. Teleport. Puf, no i tylko jeden oberwał, ale to nic. Ten psioniczny płomień już pewnie też teraz będzie dużo lepiej działał. Jak zobaczycie, że te piorunki mi się pojawiają nad głową, to znaczy, że psioniczny płomień działa. Właściwie to nie jest wtedy chyba... Tak, to jest psioniczny płomień, tak. Bezpośrednio uderzam z psionicznego dotyku i jest szansa chyba na załączenie tego psionicznego płomienia. No to co, gdzie by tutaj iść? No tu wszystkie pająki strzelają, ustawię się w środku i pach, oberwały wszystkie trzy naraz. Muszę to troszeczkę jakoś... Skoro już mam takie fajne umiejętności, muszę nauczyć się tak bardziej taktycznie nimi uderzać, żeby jednak oszczędzać tę energię, ten czas potrzebny na regenerację, coś. Pewnie z czasem mi to będzie dużo lepiej wychodziło. Brązowy tasak, sterta kości. To tu jest złoto. Aha, i w, i w ogóle za, załączyłem sobie w opcjach. Oj, tu mamy przejście dalej, to jeszcze tutaj nie idę. <clears throat> Załączyłem sobie w opcjach. Nie wiem, czy to działa, czy nie, bo nie, nie zwróciłem jeszcze uwagi. Żeby pokazywało mi poziom potworków. Ktoś mi tam napisał w komentarzach, że mogę coś takiego załączyć. No faktycznie, pokazuje. Zobaczcie, obok paska z życiem. Piąty poziom, to jest chyba to. Czy to nie to? Tak, tutaj szósty. A czemu takie małe poziomy mają? Czy zawsze te cyferki były i to jednak nie jest poziom? Nie, no to jest chyba poziom, prawda? Tak jak u mnie też obok paska z życiem jest pokazany poziom, trzynasty. Pach, jak oberwały. Takie małe poziomy mają te istoty? Piąty znowu. Musimy się właśnie przypatrzyć. Tak, to na pewno będzie poziom. Sobie z ciekawości włączyłem. Znaczy ja to wyłączę potem, tylko po prostu tak chciałem wam pokazać, że coś takiego w tej grze jest. Możemy sobie te poziomy podglądać. A włączyłem je dlatego, ponieważ no tak właśnie ostatnio mówiłem o tych czarnowronach, że zauważyłem, że te czarnowrony się przewijają przez całą grę praktycznie, ale wydają się być coraz silniejsze. I właśnie taki miły, sympatyczny użytkownik, mój widz Knykieć osiemdziesiąt dziewięć podpowiedział mi, że mogę sobie, że, że, że właśnie rośnie poziom tych istot wraz z rozwojem gry i dlatego te czarnowrony mogą być troszeczkę potężniejsze potem. I właśnie poradził mi, no właściwie nie poradził, tylko powiedział, że mogę sobie włączyć ten podgląd, także włączyłem. Będziemy sobie obserwować.
Przez pewien czas, jak to właściwie wygląda, jeśli chodzi o poziom tych istot. Sobie przyjrzymy się poziomowi tych istot, na przykład magicznych, szefów jakiś tam. Zaobserwujemy sobie poziomy bohaterów, oznacznik bitewny. O, ale teraz będziemy mucić. No właśnie, jakiś poziom, po, znaczy poziom jakiegoś bohatera chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Ustawimy się w środku. Pff, nie. Sterta kości. Miksturka z życiem, bardzo dobrze, łagodniony, wzmocniony puk, też niepotrzebny. No, te, te znaczniki bitewne są potężne, chociaż w tej chwili jakoś specjalnie potrzebny on mi tu nie jest. Myślałem, że jak dali znacznik bitewny, to będą tutaj jakieś problemy z tymi tymi. No, a czy jakaś większa liczba przeciwników będzie? Jaskinie Parnasu, o! O, to tam się mamy udać zgodnie z zadaniem. A skoro mamy przez nie przejść, to kurde, wydaje mi się, że tam może być ogólnie przejście dalej. Będziemy musieli tam po nich kontynuować podróż, więc może na wszelki wypadek się jeszcze wrócę, pozwiedzam tutaj, żebym się nie musiał tutaj wracać potem. Zobaczymy, czy tutaj jest jakiś ślepy zaułek, czy coś prowadzi dalej. Nie, no moja ofensywa, panie, co tutaj teraz się dzieje? Jedenasty poziom. Elitarny żołnierz ma, zobaczcie, już troszeczkę lepiej to wygląda. No ja mam trzynasty, no czyli lepiej stoimy od tych takich standardowych przeciwników, no ale nic dziwnego, skoro obchodzę tutaj wszystko, no to na pewno ładnie z tym poziomem tutaj mi idzie. Na pewno nie będę w tyle względem jakichś takich standardowych istot, bardzo dobrze. Znaczy wszystko obchodzę, tam chyba w ostatnim odcinku, czy w przedostatnim, ominąłem jedną jaskinię przez przypadek, zagadałem się. Ktoś mi tam właśnie zwrócił uwagę też w komentarzach, że oj, ominąłeś jedną jaskinię, ale na szczęście to jakaś tam ponoć była mała jaskina, jaskinia niezwiązana z żadnym zadaniem, więc nic straconego, no ale będę musiał być bardziej czujny, żeby już nic nie omijać, żadnych jaskiń. Na upartego mógłbym się do niej jeszcze wrócić, no ale bez przesady. Jakoś specjalnie dużo do, doświadczenia byśmy tam pewnie nie zdobyli, zwłaszcza że doświadczenia tutaj z biegiem, znaczy z rozwojem gry dostajemy dużo, dużo więcej, więc ta strata, którą tam mieliśmy, będzie coraz mniej zauważalna. No i co? Tutaj właśnie mamy jaskinię Parnasu. Chyba nic nie ominąłem. O! I tutaj zakończymy odcinek. W następnym odcinku właśnie wejdziemy do tych jaskiń, zobaczymy, co tam się strasznego będzie działo. Czy uzyskamy odpowiedzi na nasze pytania. Może uda nam się pomścić wdowę. Zobaczymy, zobaczymy, ale to wszystko w następnym odcinku, a tymczasem trzymajcie się. Na razie.